Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić wam kilka najciekawszych transferów, które miały miejsce w ostatnim czasie. Pierwszym piłkarzem, który zmienił swój klub, jest Diogo Jota, który przeniósł się z Wolverhampton do Liverpoolu za około 44 miliony euro. No i myślę, że jest to całkiem dobry transfer dla Liverpoolu, no bo Diogo Jota jest bardzo dobrym i uniwersalnym zawodnikiem, mogącym grać na kilku pozycjach ofensywnych, no bo może on grać zarówno na lewym skrzydle oraz na prawym skrzydle oraz również może grać jako środkowy napastnik, więc może on grać na wielu pozycjach i może być on całkiem ciekawym zmiennikiem dla Salaha, Mane oraz Firmino, więc myślę, że jest to całkiem dobry transfer. Kolejnym piłkarzem, który przeniósł się do Liverpoolu, jest Thiago, który odszedł z Bayernu za około 30 milionów euro i właśnie przeniósł się do Liverpoolu. No jest to dosyć spore osłabienie Bayernu, chociaż Bayern ma w środku pomocy Goretzkę oraz Thiago, Goretzkę oraz Kimmicha, więc mają nadal całkiem dobry środek pomocy, chociaż Thiago też dawał im sporo jakości, no i właśnie dla Liverpoolu jest to bardzo dobry transfer, no bo Thiago jest bardzo dobrym i solidnym środkowym pomocnikiem, potrafiącym zagrać bardzo dobrą piłkę, potrafi zagrywać bardzo celnie do napastników. I właśnie może dać im sporo jakości w środku pola i mimo że ma on 29 lat, no to może pograć jeszcze kilka lat na naprawdę bardzo dobrym poziomie. Kolejnym piłkarzem, który zmienił swój klub w tym okienku, jest Sergio Reguilon, który przeniósł się z Real Madryt do Tottenhamu za około 30 milionów euro. I właśnie Real Madryt zapewni sobie opcję wykupu tego piłkarza, jeśli będą chcieli, ale właśnie teraz został on piłkarzem Tottenhamu, no i myślę, że jest to całkiem dobry transfer, no bo hiszpański lewobrońca jest całkiem młodym zawodnikiem, bo ma 23 lata i może się jeszcze bardzo fajnie rozwinąć i myślę, że Tottenham może mieć bardzo dobrego lewego obrońcę na wiele lat. Kolejnym piłkarzem, który przeniósł się do Anglii, jest Cengiz Under, który przeniósł się na wypożyczenie do Leicester City na rok i właśnie później ma on zostać wykupiony przez Leicester. No i myślę, że jest to całkiem dobry transfer, no bo Turek jest bardzo dobrym skrzydłowym i może być też całkiem solidnym uzupełnieniem składu dla Leicester City i też mogą oni powalczyć o miejsce w czołówce Premier League. Kolejnym piłkarzem, który zmienił swój klub w tym okienku, jest Gonzalo Higuain, który przeniósł się za darmo do Interu Miami z Juventusu. No i właśnie jest to całkiem dobry transfer, no bo Argentyńczyk ma 32 lata, więc może jeszcze pograć parę lat w MLS i właśnie jest on całkiem solidnym wzmocnieniem dla zespołu, którego współwłaścicielem jest David Beckham. No i zobaczymy, jak sobie poradzą w tym sezonie MLS, no bo Higuain jest bardzo dobrym i solidnym napastnikiem, potrafiącym zdobywać wiele bramek, więc zobaczymy, jak sobie poradzi w MLS. No i właśnie na miejsce Higuaina Juventus sprowadził następcę, jest nim Alvaro Morata, który przeniósł się na wypożyczenie do Juventusu na rok. No i myślę, że to też całkiem dobry transfer, chociaż właśnie Juventus miał kupić Suareza, ale jednak Suarez ma przejść do Atletico Madryt, a jednak Morata został napastnikiem Juventusu. No i właśnie jest to piłkarz, który kilka lat temu występował w ekipie z Turynu, więc jest to taki powrót jego, więc zobaczymy, jak sobie poradzi właśnie. Bo myślę, że może być on całkiem dobrym zmiennikiem dla Ronaldo, no i nawet może też zagrać w pierwszym składzie razem z Portugalczykiem oraz z Dybalą, więc myślę, że jest to całkiem dobry transfer zarówno dla samego zawodnika oraz dla klubu.
Kolejnym zawodnikiem, który zmieni swój klub w tym okienku, jest Nelson Semedo, który przeniósł się za około 30 milionów euro z FC Barcelony do Wolverhampton. No i właśnie jest to kolejny Portugalczyk, który przenosi się do Wolverhampton, no bo akurat w Wolverhampton gra naprawdę bardzo dużo Portugalczyków. I właśnie jest to całkiem dobry transfer, no bo Semedo jest bardzo szybkim obrońcą i myślę, że może bardzo fajnie sprawdzi się w Wolverhampton, no bo akurat Doherty przeszedł do Tottenhamu i właśnie Semedo ma zostać jego następcą, no i myślę, że to też całkiem ciekawy transfer pod kątem FIFA, no bo Semedo w tej FIFA był naprawdę bardzo dobrym obrońcą, no i w kolejnej FIFA też może być bardzo dobry, no bo teraz będzie grał w Premier League i jest on właśnie bardzo szybki, więc myślę, że może być też całkiem ciekawym wyborem do składu z Premier League. No i ostatnim piłkarzem na dzisiaj, którego chciałbym mówić, jest Alexander Sorloth, który przeniósł się do RB Lipska za około 20 milionów euro. Właśnie piłkarz ten wcześniej był wypożyczony do Trabzonsporu w Turcji i zagrał naprawdę bardzo dobry sezon i wrócił on z wypożyczenia do Crystal Palace, ale jednak angielski klub nie zdecydował się go sprzedać i właśnie przeniósł się on do RB Lipska. No i myślę, że jest to bardzo dobry transfer, no bo jest to bardzo młody norweski napastnik mający 24 lata. I właśnie RB Lipsk lubi wyławiać takie talenty i później sprzedają takich piłkarzy za większe pieniądze, tak jak właśnie było z Wernerem, którego kupili za niską kwotę i sprzedali go do Chelsea, no a właśnie Sorloth może być jego następcą, no i myślę, że to całkiem ciekawy napastnik, potrafiący zdobywać wiele goli. No i myślę, że możemy mieć też całkiem fajną norweską rywalizację w Bundeslidze pomiędzy Haalandem oraz Sorlothem. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam za oglądanie, cześć.